Do gry, którą teraz tworzę, to brakuje mi ramu, ale to nie jest gra o moim samochodzie. O moim samochodzie zaraz Wam pokażę. Troszeczkę energii. Gra obecnie wygląda tak. Można chodzić, biegać. Tutaj stoi Probe. Będą elementy parkura. Hop. Tutaj stoi zniszczony, czarny, zdezelowany Probe. Na razie nie możemy do niego wsiąść, ponieważ musimy wykonać misję. Będzie można wspinać się, chodzić po drabinach. W pierwszej misji trzeba będzie naprawić antenę tutaj satelitarną. Ten projekt jest o wiele mniejszy. Tutaj już w tle widać maskę mojego samochodu. No w sensie tu jest czarny, bo w grze będzie czarny na początku. Te jabłuszka <laughs> to są sloty na przedmioty. Będzie można wsadzać akumulator, wyciągać akumulator, aparat zapłonowy, kolektor, doloty, intercooler wsadzić, turbinę albo kompresor do ładowania. Tak samo będzie można zmienić kable. Wszystkie po prostu elementy silnika będzie można wymieniać na lepsze lub w ogóle wyciągnąć i wtedy też będzie samochód się inaczej zachowywać.